To zależy dla kogo.
Kiedy od aresztowano majora Jerzego Sosnowskiego minęło sporo czasu, przesłuchujący go i przetrzymujący bezprawnie oficerowie polskiego wywiadu mieli poważne kłopoty, ponieważ zdesperowany Sosnowski, wiedząc już, jak paskudną intrygę został wpakowany, rozpoczął protestacyjną głodówkę oraz podjął próby samobójcze. Jednak tutaj zmuszono go do przymusowego do karmienia oraz nabijano się także z jego próby samobójstwa. I Sosnowski po tym wszystkim ledwo żył. Oprócz tego pułkownik Tadeusz Pełczyński w końcu powiedział to, że sprawą interesuje się naczelny wódz. I Rydz, mimo że słaby, naiwny, potrafi być jednak stanowczy. Tutaj wszystkim Pełczyński też zaznaczył, że Rydz Śmigły zareagował bardzo gwałtownie i bardzo się rozgniewał. I przez to powstał problem, jak wyjść z tej bardzo ciężkiej sytuacji, w czasie której złamano przepisy oraz bezprawnie przetrzymywano oficera polskiego wywiadu. I tutaj zarówno Stefan Majer, Stefan Maresch mieli zapewnioną e, pewną ochronę, ponieważ e, brat Stefana Maresza, Teofil Karol Maresch, był na stanowisku szefa Departamentu Sprawiedliwości w Ministerstwie Spraw Wojskowych oraz także uczył się w gimnazjum razem z Rydzem Śmigłym. To się bardzo liczyło w kręgach sanacyjnych i oznaczało nietykalność, więc po naradzie w oddziale drugim postanowiono zastosować metodę ucieczki do przodu.
I w październiku tysiąc dziewięćset trzydziestego siódmego roku wreszcie przygotowano doniesienie oddziału drugiego Sztabu Głównego do Wojskowej Prokuratury Okręgowej, wnosząc o wszczęcie postępowania przygotowawczego przeciwko majorowi Sosnowskiemu, podejrzanemu o przede wszystkim współpracę z niemieckim kontrwywiadem i wywiadem i ujawnienie tajemnic polskiego wywiadu, narażając interesy państwa polskiego i jego obrony na wielką szkodę, oraz zarzucono mu także wprowadzenie władzy wywiadu polskiego w błąd poprzez fałszywe informacje, które były preparowane przez wywiad niemiecki. Jednak wniosek ten nie miał żadnych dowodów. Nie zaprotokołowano także jego wyjaśnień w oddziale drugim Sztabu Głównego. I tutaj w tej sytuacji wojskowy prokurator okręgowy podpułkownik doktor Tadeusz Porębski wniósł wniosek o zarządzenie tymczasowego aresztowania Sosnowskiego na okres dwóch miesięcy. I tutaj wszystkim uzasadnił to, że zarządzenie to jest uzasadnione, ponieważ Sosnowski ze względu na wysoką karę, jaka mu, może mu grozić, może uciec w razie wypuszczenia go na wolność i ukrywać się. I może też nakłaniać świadków do fałszywych zeznań. Oraz rzeczą niedopuszczalną jest także to, że z uwagi na interesy dyscypliny, by oficer polskiego wywiadu oskarżony o zdradę państwa pozostał na wolności. I tutaj wniosek ten popiera generał brygady Głuchowski, pierwszy wiceminister spraw wojskowych odpowiedzialny za sprawy karne. Ale tutaj prokurator w piśmie do sądu dodaje w zapisku urzędowym, że zarządzenie to jest <clears throat> nieważne, nie może nastąpić, ponieważ nie zdołano uzyskać potrzebnego materiału dowodowego. I to oznaczało wszystkim, że nastąpi dalsze kilkanaście miesięcy wyjaśnień, przesłuchań. Tak więc w ciągu siedemnastu miesięcy wyjaśnień i przesłuchań nie, w zasadzie nie znaleziono, mimo wielkiej chęci ku temu, dowodów na zdradę Sosnowskiego. I tutaj już, żeby więzić Sosnowskiego bezprawnie, potrzebna była już tylko decyzja sądu, aby zdobyć chociaż jeden dowód jego zdrady i uzasadnić w ten sposób bezprawne przetrzymywanie majora przez długi czas.
I tutaj sąd całkowicie przystał na argumentację prokuratora wojskowego i nakazał tymczasowe aresztowanie. I tutaj Sosnowskiego przewieziono z aresztu domowego do wojskowego więzienia śledczego numer jeden przy ulicy Gęsiej dwadzieścia cztery. I tutaj, kiedy przewieziono go do nowego więzienia, major musiał przerwać głodówkę, ponieważ chciał się bronić z, ze wszystkich sił, ale nadal w zasadzie nie znaleziono przeciwko niemu żadnych dowodów. I tutaj aresztowanie majora Sosnowskiego odbyło się bez dokumentów, na podstawie tylko pisemnego życzenia oddziału drugiego Sztabu Głównego. Dopiero później prokurator powoli zaczyna otrzymywać protokoły zeznań Sosnowskiego. I pierwsze pochodziły z początku tysiąc dziewięćset trzydziestego siódmego roku, czyli rok po wymianie i przetrzymywaniu w areszcie domowym bezprawnie. I dopiero później major Sosnowski został przesłuchany po raz pierwszy przez prokuratora piętnastego szesnastego października tysiąc dziewięćset trzydziestego siódmego roku. A później prokurator porównał także zeznania majora z roku tysiąc dziewięćset trzydziestego szóstego i porównał ich z zeznaniami z poprzed-, z następnego roku, a także z zeznaniami, które złożył osobiście Sosnowski jemu jako prokuratorowi. prokuratorowi. I tutaj prokurator zaczął na początku poszukiwać haków finansowych. I tutaj wszystkim nakazał towarzystwu Zachęty do hodowli koni wydanie, wydanie mu kalendarzy wyścigowych. Chodziło o ustalenie sumy wygranych przez majora pieniędzy w wyścigach. I tutaj liczył na to, że suma będzie mniejsza niż deklarował Sosnowski. Tutaj mogło to posłużyć do przede wszystkim oskarżenia majora o defraudację pieniędzy z funduszu operacyjnego. I tutaj co parę dni prokurator, odbywając konferencję z oficerami oddziału drugiego, przygotowywał akt oskarżenia, który miał być całkowicie zgodny z życzeniami szefostwa wywiadu wojskowego. Dlatego też potrzebował pomocy wywiadu w gromadzeniu przekonujących dowodów. I w styczniu tysiąc dziewięćset trzydziestego ósmego roku rozpoczęto konstruowanie aktu oskarżenia. I w ciągu dwóch, trzech dni do ósmego stycznia wojskowy prokurator okręgowy podpułkownik doktor Porębski wysłał akt, gotowy już akt oskarżenia do Wojskowego Sądu Okręgowego numer jeden w Warszawie.
I oczywiście też zawiadomiono, że od razu major Sosnowski zostaje przekazany do dyspozycji Wojskowego Sądu Okręgowego. I tutaj z aktu oskarżenia Sosnowski dowiedział się, że od początku swojej pracy w Berlinie współpracował z niemieckim wywiadem, ujawniając polskie tajemnice państwowe, zwłaszcza dotyczące, dotyczące e, wojskowej ochrony państwa, a także dane o polskim wywiadzie. I tutaj też zarzucono mu także zastosowanie metody agentów dusz, czyli po prostu utrzymywaniu fałszywych, nieistniejących agentów i wyłudzaniu na ich utrzymywanie od polskiego wywiadu pieniędzy. Ale tutaj Sosnowski miał na to zgodę ówczesnego przełożonego Adama Suknarskiego, na co nie zwracono uwagi w akcie oskarżenia. I oczywiście też na koniec zarzucono Sosnowskiemu, że dostarczył filmy z zdjęciami dokumentów Organisation Kriegspiel jako planu fałszywego, który nie miał w zasadzie żadnego znaczenia dla bezpieczeństwa państwa polskiego. I tutaj ten akt oskarżenia wywołał konsternację Sosnowskiego, który nie wiedział nawet, jak można napisać coś takiego, coś tak bezsensownego. Tutaj też Sosnowski był także zaskoczony, że wszystkie dokumenty zdobyte wcześniej przez jego agentów, agentki zostały uznane w akcie oskarżenia za bezwartościowe, mimo że wcześniej Centrala Polskiego Wywiadu oceniła je bardzo dobrze. Jednak ci, którzy chcieli zniszczyć, jednak ci, którzy chcieli zniszczyć Sosnowskiego, mieli problem, ponieważ nadal, mimo aktu oskarżenia, nie było nowych dowodów, ani nawet zeznań Sosnowskiego, które by wniosły coś nowego do tej sprawy i potwierdziłyby zdradę. Dlatego zarzucono właśnie mu czyny, które, które nigdy nie zostały przez niego popełnione. Tutaj właśnie chęć zniszczenia człowieka wzięła górę nad uczciwością.
I tutaj Sosnowski został całkowicie zdyskredytowany. I ostatecznie yy, przede wszystkim pozbawiony został możliwości obrony, ponieważ wszelkie jego prośby o wezwanie świadków zostały odrzucone. List Benity, który przekazał do Polski niemiecki adwokat, został zgubiony podobno przez polskich oficerów, którzy przytrzymywali Sosnowskiego, tak przynajmniej go zapewnili. Jednocześnie Sosnowski też nie otrzymał żadnych materiałów na piśmie na temat własnej pracy. Wszystkie jego dokumenty, co zostały przekazane polskiemu wywiadowi, niestety znajdowały się w ręku jego przeciwników. I wtedy rotmistrz Sosnowski został z niczym. Tutaj Sosnowski próbował walczyć, znowu zwracając się mimo porażki do sądu o wezwanie świadków. Wszystkich osób, które go znały, mogły potwierdzić, że pozostawał do końca loja-, lo-, lojalny wobec państwa polskiego. I tutaj ostatecznie w tej sytuacji doszło do ustalenia rozprawy na dzień dwudziestego dziewiątego marca tysiąc dziewięćset trzydziestego ósmego roku, właśnie w tym samym wojskowym więzieniu śledczym, w którym major Sosnowski znajdował się. Zrobiono to specjalnie, aby wszystkim utrzymać jak, najgłę-, jak najgłębszej tajemnicy całą sprawę, która od samego początku była bardzo kontrowersyjna. I tutaj wszyscy autorzy in-, intrygi starali się za wszelką cenę właśnie w ten sposób uniknąć rozgłosu. Jednocześnie też tutaj, y, sędzia Górecki przysyła do wglądu Wojskowej Prokuratury y, Okręgowej korespondencję w sprawie budowy willi przez majora Sosnowskiego. W ten sposób y, starano się go właśnie y, też y, oskarżyć o nadużycia finansowe. Ale jednak tutaj, pomimo niechęci do Sosnowskiego, prokuratura nie decyduje się na postawienie mu kolejnego zarzutu, ponieważ uznała to za absurdalne, ponieważ niemożliwe, żeby oficer polski przytrzymywany w areszcie buduje willę. I tutaj major Sosnowski, próbując się ratować, wysłał w lutym tysiąc dziewięćset trzydziestego ósmego roku list do ojca. I tutaj wszystkim opisał wszystko, co go spotkało po wymianie na terytorium już państwa polskiego oraz całą intrygę, którą, której ofiarą padł. I tutaj prosił wszystkim swojego ojca o ratunek, wszystkim także o, o sprowadzenie świadków, wszystkim Rudolfa Falkenhaina i także o to, że Prosił także o sprowadzenie dobrego adwokata. I tutaj wszystkim Sosnowski nie mógł w zasadzie liczyć na zmiłowanie, ponieważ jego prośby nie mogły zostać spełnione. W czasie rozprawy ekspertem sądowym był kapitan Jerzy Antoni Niezbrzycki, szef referatu Wschód działu drugiego. Nie miał w zasadzie żadnej wiedzy na temat limskiego wywiadu, ale sądowi to nie przeszkadzało. Ale wystarczyło tylko to, że Niezbrzycki był przede wszystkim całkowicie negatywnie nastawiony do Sosnowskiego. Z kolei drugi świadek to był Zygmunt Świderski, urzędnik samorządowy. Tutaj w zasadzie Świderski tylko słyszał o niektórych sprawach związanych z Sosnowskim, jednak tutaj prokurator stwierdził, że świadek widocznie przejęty omawianą sprawą okazuje wyraźnie chęć zeznania możliwie wszystkiego, nie pamięta jednak nic prawie, a ponadto z trudnością formułuje swoje depozycje, zeznaje dość chaotycznie. Jednocześnie też treść zeznań Świderskiego została zignorowana. I tutaj Jerzemu Sosnowskiemu zostało już tylko walka, zostało, znaczy na koniec majorowi Sosnowskiemu została tylko walka o dobre imię. Dlatego w październiku tysiąc dziewięćset trzydziestego ósmego roku wysłał kolejny list do ojca. Napisał w nim, że walczy, aby wykazać zbrodnie podpułkownika majora Jana Świtkowskiego i mafii z oddziału drugiego. I tutaj wszystkim yy, też w tym liście major Sosnowski stwierdził, że Rumel wprost wyśmiewał oddział drugi, Chodacki mówił ze wstydem o metodach pracy przez oddział drugi. Obaj wykazali niezwykle dużo cywilnej odwagi. Podpułkownik Chodacki i generał Rumel zeznawali wprost wrogo dla oddziału drugiego, mniej wychylając i podnosząc moje zasługi. I tutaj było to prawda. I tutaj generał Rumel właśnie zeznając przed sądem potwierdził, że marszałek Piłsudski właśnie bardzo pozytywnie ocenia materiały przesyłane przez majora Sosnowskiego. I tutaj wszystkim Rumel bronił zaciekle majora Sosnowskiego przed sądem i nie był odosobniony. Rozmawiając z, z byłym szefem oddziału drugiego, pod, pułkownikiem Furgalskim, usłyszał od niego e, takie zdanie: nie rozumiem, czego ten major chce od Sosnowskiego, przecież nic takiego nie zrobił, za co trzeba go sądzić.
Bronił też odważnie majora, majer, podpułkownik Marian Chodacki, wskazując na bardzo wysoką wartość materiałów, które zdobył Sosnowski w Niemczech. I tutaj generał Rómmel, podsumowując już cały proces, powiedział zdania. To był proces dysponujący potężnymi wpływami instytucji przeciwko człowiekowi, który okazał się niewygodny. Plan dostarczony przez Sosnowskiego potwierdził się w tysiąc dziewięćset trzydziestym dziewiątym roku. Zmodyfikowano go tylko na tarcie od strony południowej. Był on już w naszym posiadaniu od tysiąc dziewięćset trzydziestego drugiego roku. Proces Sosnowskiego był wyzwaniem kliki Becka w sztabie głównym przeciwko ludziom zwracającym uwagę na narastające w szybkim tempie zagrożenie Polski ze strony Niemiec. Winę za tragiczny los i bezprawne więzienie Sosnowskiego ponoszą w pierwszym rzędzie szef sztabu głównego generał Stachiewicz, szef oddziału drugiego pułkownik Pajczyński i szef oddziału wywiadowczego pułkownik, podpułkownik Majer.